Czujesz się obcy wśród znajomych? Wiem dlaczego. Oni planują imprezę. Ty planujesz biznes. Oni oglądają Netflix. Ty oglądasz kursy. Oni narzekają na szefa. Ty zostaniesz szefem. Problem? Jesteś sam. Otaczają cię ludzie bez ambicji, którzy ciągną cię w dół. Rozwiązanie? Zacznij biznes. Społeczność, gdzie wszyscy myślą jak ty. Gdzie rozmowy o pieniądzach to norma. Gdzie za dużo pracujesz, to komplement. Gdzie konkurencja napędza do działania. Cena? Dwie pizze. Tyle. Dwie pizze za dostęp do ludzi, którzy już żyją twoimi marzeniami. Ale uwaga, to nie dla wszystkich. Jeśli wolisz narzekać niż działać, zostań gdzie jesteś. Ile razy mówiłeś, od jutra zaczynam? Ile ostatnich imprez było przed zmianą? Ile wymówek jeszcze wymyślisz? Ostatnia szansa. Za rok będziesz żałować, że nie zacząłeś dziś. Zacznij biznes. Link w bio. Decyzja należy do ciebie, ale czas ucieka.